Witamy Was bardzo serdecznie. To nasz drugi spacer po archipelagu. 60 sekund na budowie. Chcemy Wam pokazać, jak wiele się zmieniło. Ubieram ten zacny kask. Zapraszam, idzie. Jesteśmy w Jadalni. Zobaczą Państwo dzisiaj też pomieszczenia kuchenne. Bo już ściany stoją, wszystko jest podzielone, no ale najważniejsze, jak macie wyobraźnia, na pewno macie. Wyobraźcie sobie tutaj tłumy ludzi, którzy w tym miejscu będą mogli zjeść, usiąść, wypić herbatę, na którą i was, będziemy was. Na którą i Was będziemy tutaj zapraszać.